Sytuacja między mną a Lexy a propos naszego wspólnego nagrywania filmów. Bo jakby tutaj też się pojawiło bardzo dużo próśb, żebyśmy razem nagrały wspólnie film i my tych filmów nagrałyśmy całkiem sporo ogólnie razem, które nigdy nie zobaczyły światła dziennego tak naprawdę.
Właśnie, bo nie mieliście żadnego wspólnego filmu chyba, nie?
My z Lexy nagrałyśmy chyba około 3 filmów, które miały się pojawić ogólnie u niej na kanale, który żaden nie ujrzał światła dziennego. I na przykład jednym z tych filmów, który nagrałyśmy w wakacje. I to był właśnie jedyny film, który się pojawił u Lexy na kanale. Film był nagrywany w wakacje, a pojawił się na kanale u Lexy w grudniu, ponieważ Lexy postanowiła zrobić sobie daily i po prostu któregoś dnia już wstawiła ze mną film. Po pół roku nie wstawienia tego filmu i widać było, że za oknem są wakacje, w ogóle jest ciepło, a napierdzielał śnieg ogólnie w tamtym okresie w całej Polsce.
Zostałaś zapchaj dziurą.
No, zostałam trochę taką w sumie zapchaj dziurą.
Uuu, spicy.
I
Jesus Christ, jaka spowiedź tutaj poleciała, jestem w szoku.
ja jakby nie miałam z tym problemu, bo ja się nie chciałam jakoś wybijać na Lexy, po prostu ludzie oczekiwali, że wstawimy kiedyś razem wspólny film. Ja ten temat już mam zamknięty.
Chciałam odpowiedzieć, excuse me Frankie, chciałam odpowiedzieć na to, ale stwierdziłam, że po co, ale daily. Nie chcę skłamać, nie cytujcie mnie, ale wydaje mi się, że ja tam powiedziałam odnośnie tego daily, Frankie, możesz nie, że odcinek będzie się pojawiał codziennie na moim kanale. Nie, że ja będę nagrywać codziennie, w sensie nagrywałam prawie codziennie, ale tam, nie wiem, z 3 razy nie zdążyłam i musiałam wrzucić odcinek, który był stary, ale codziennie pojawiał się ten odcinek i wydaje mi się, że na tym polega daily. Nie jestem pewna, bro, I'm not freeze, ale że pojawia się codziennie odcinek, bo można na zapas nagrać odcinek i pojawiał się codziennie odcinek, tam pod koniec, te ostatnie 3 dni to mi się trochę spieprzyło, ale codziennie był odcinek i na tym moim zdaniem polega daily, a nie, chociaż nie wiem, z drugiej strony nie wiem, ale wydaje mi się, że ja powiedziałam, że nie, że będę nagrywać codziennie, a że będzie odcinek się pojawiał codziennie na moim kanale. No i tak też mi szło, czy to był odcinek sprzed pół roku, czy nie, nie wiem. W każdym razie dziwnie trochę, że Ada to powiedziała. Nie wiem, po co ona to powiedziała.